To byl neskutečný zápas, neskutečně rychlý KO, tak jaký jsou tvoje pocity?
Ty vole mrda, konečně jsem taky dal káčko.
Chtěl bys ještě někoho pozdravit, nebo vlastně ty bys si teoreticky mohl dát další zápas, ne? Že bys zůstal v kleci, a protože to bylo opravdu, já nevím, snad do minuty tohle káčko.
Jo, tohle bylo, ani nejsem spocený, unavený, ty vole, paráda, nejsem zraněný, luxus.
Pepa said that he's healthy, he's not injured. Finally, he got to do a beautiful KO. He's happy with that. So, ladies and gentlemen, Pepa Štummer.
Ještě taková malá věc, chtěl bych poděkovat všem, co přijeli, přišli fandit, svým trenérům, sponzorům a užijte si zbytek večera.
Pepa Štummer, dámy a pánové.
No Jacek, tak jak powiedział przed chwilą Samuel, ja to potwierdzam, to była naprawdę dobra walka, totalne szaleństwo. W pierwszej wymianie już gdzieś dwukrotnie byłeś podłączony, ale pokazałeś to, z czego jesteś znany zawsze do końca i nie odpuściłeś tym razem.
It was total madness. You were attacked two times, but you just didn't surrender. You just showed us all what it's all about.
Powiem szczerze, że spodziewałem się, że ma ciężkie łapy, że bije bardzo mocno. No i rzeczywiście bije bardzo mocno, ale już chyba zdążyłem was przyzwyczaić, że mnie ciężko jest znokautować. Naprawdę dużo mogę przyjąć i maksyma moich kolegów, całego naszego środowiska jest taka, że zawsze walczymy do końca i mam nadzieję, że tą walkę do końca dzisiaj wam dosadnie, dobitnie pokazaliśmy.
I was really expecting toughness, powerful bombs, and I have to admit it's super hard to knock the person out. But we do have the motto, me and my crew, always till the end, so I hope I just prove the point.
Spodziewałeś się, że dzisiaj zapasy będą tak ważnym elementem tego starcia?
Did you expect that wrestling will be such a big part of your game?
Szczerze powiedziawszy, mieliśmy przygotowaną taktykę bardziej stójkową, ale powiem szczerze, że dużo odrobiłem lekcji, co zresztą wam pokazałem. Jestem gotów na wszechstronność. Wszechstronnością też się wygrywa, co dzisiaj widzicie.
The plan was to rely on striking more, but as you can see, we have to be flexible and adapt to the conditions, what I did.
No to jeszcze na koniec, jak to jest wygrać po raz pierwszy w KSW, no i to z takim wsparciem na trybunach?
How it is to win for the first time in KSW and having such support.
Powiem ci szczerze, że dzisiaj się mogę poczuć jak mój idol Arek Wrzosek. Także zajebiste uczucie, tym bardziej, że dzisiaj mam urodziny, więc mam super prezent, lepszego nie mogłem sobie wymarzyć. Bardzo wam dziękuję.
Today I could feel like my idol, Arek Wrzosek, so it's something amazing, and I'm super thankful and grateful for this.
No to jeszcze jedno pytanie a propos tych urodzin. Po pierwsze, wszystkiego najlepszego, po drugie, widzieliśmy, że dostałeś tort na wejściu. Czy on czeka w szatni, czy Arek Wrzosek już cały zjadł, bo tam patrzył bardzo tak wymownie na ten tort.
Okay, so bearing in mind your birthday, happy birthday, we didn't know that. There was a cake inviting you there when you come to the arena. Is it all ready to eat, or Arek just ate it all?
Zobaczcie na brzusze Karka. Przecież widać, że on tam jest. Chciałem tylko wtrącić jedną rzecz. Dla wszystkich, którzy przyjechali za mną te setki kilometrów dzisiaj do Czech. Naprawdę zajebiście wam dziękuję. Bardzo głośno was wszystkich słyszałem. Dajecie mi wiatr w żagle, naprawdę. Dziękuję bardzo, dziękuję całej Legii, całej Warszawie, wszystkim moim kibicom z całej Polski. Kocham was, szacunek do końca.
Just see Arek's abs, it speaks volumes. And one more thing, I'm super grateful and thankful for all my team, all my club. They went through a massive distance, many kilometers to be here with me. You did amazing.
Szanowni Państwo, damy a panowie, ja...
This is fight of the night, sportowa walka!
Zgadzam się, I agree totally. Szanowni Państwo, damy a panowie, Jacek Gać!
Mais uma vez, obrigado KSW pela oportunidade. Sem dúvidas, vocês podem esperar. Eu sou a mão mais pesada da categoria. Eu vim para ficar. Vou ficar guerreando até conseguir chegar pelo cinturão. Eu sou o novo campeão da categoria.
So once again, thanks to KSW for the opportunity. You saw what I'm capable of. Once again, I've proved that I have the heaviest hands in the division, and you're seeing the future champion of the division here.
Were you sure after the fight that you are the winner, that the scorecards will go your way?
Depois da luta, quando eles estavam anunciando o resultado, você estava certo que você ganhou?
Sem dúvidas, eu acho que toda a República Tcheca viu. Eu sou um strike nato, eu amo trocar, vocês viram e podem colocar qualquer um na minha categoria. Não tem mão que vá me derrubar. Eu não vou levar a luta para o solo, eu vou trocar. KSW, mais uma vez, muito obrigado.
Without a doubt, if all guys seen the whole Czech Republic could see that I am a natural born striker and I came here to prove it. You've seen what I'm capable of once again and how heavy my shots are.
Ladies and gentlemen, damy a panowie, Wejson Paiva!
Henry, congratulations, full three rounds. How do you feel after this hard-earned victory?
Fucking wrecked, boy. Fucking wrecked. Chris, happy birthday.
Přeje Chrisovi, nevím, kdo je teda Chris, asi trenér, všechno nejlepší k narozeninám a že je úplně vyřízený. What is next for you when it comes to another fight, or what is next for Henry Fadipe?
Right now, I don't fucking care, man. I'm going to lie down. I'm tired as fuck. See you guys later.
Jde si lehnout, má toho plný zuby. Dámy a pánové, Henry Fadipe.
Muszę ci powiedzieć, że mam déjà vu. Przyjeżdżamy do Francji, twoja walka i balacha z trójkąta. Ja już to kiedyś widziałem tutaj na tej ziemi.
I have to tell you that I have deja vu. I've seen it once, so I'm coming from Paris. There is this armbar. It was used to be.
Witam wszystkich. Może dla kogoś to wyglądało za łatwo. No i było to za łatwo. Jestem przygotowany na o wiele więcej wyzwania. Na przykład Zuriko Jojua. Bierz walkę ze mną i wyjaśnimy, kto jest warty drugie miejsce w kategorii koguci.
Basically, you claim that to be easy, so exactly, it was an easy job. I'm ready for more challenges. For instance, Zuriko Jojua, let's give it up. Let's just have a deal. Who's the better? Who's number two in our division?
Widzieliśmy, wiemy o tym, że przeniosłeś się do Szczecina, to jest twój nowy klub, no widzieliśmy te popisy parterowe, z czego Szczecin słynie, no i też wsparcie Michała Materli dzisiaj w narożniku. Czułeś, że to jest nowa moc dodana?
You have a new gym, you're a part of Berserker's team, you have Michał Materla in your corner. How does it feel to be like there?
No słuchajcie, przegrałem ostatnią walkę, bo nie robiłem, nie mieszałem sztuki walki. Dlatego przeprowadziłem się do jednego z najlepszych klubów, Berserker Szczecin, i tam trenuję pod nie byle kim, a pod legendą tego sportu Michał Materli, więc widzimy sukcesy. Jeszcze do tego ściągnąłem swojego brata Ajuba Kasumowa, który mi stworzył od zera. My zaczynaliśmy z nim trenować w 2018 roku i jak widać, moja ekipa jest zebrana na całe 100%. I teraz będziemy działać.
So basically, I lost because I didn't mix all of the different parts of MMA. So I moved to the gym that mixed it up very well. I'm a part of Berserker's team. I have Materla with me, and also I got my brother. I just got him there, who made me from scratch. So now you can see my team is totally complete and perfect.
Czekamy na więcej, we are waiting for more.
I jeszcze zwracam się do Polsce. Polska, Polska, musicie mi przyjąć i musicie pogodzić się, że ja jestem, bo ja jestem w domu i na swoim miejscu.
Okay. So now a message to all of the Polish people for all the country. Poland, just bring me to you. I'm a part of you. I'm here. It's my home.
Szanowni Państwo, damy a panowie, Oleksij Poliszczuk!
Krystian Kaszubowski ze mną zadowolony, bo myślę, że trzeba było poczekać te długie 3 lata, żeby odnieść kolejne zwycięstwo dla Federacji KSW. Wydaje mi się, że dla wielu byłeś underdogiem. Tutaj świetne wsparcie miał Matusz, natomiast przede wszystkim siła fizyczna. To wydaje mi się, że było zauważalne. Ta twoja przewaga od pierwszego gongu.
Krystian, we had to wait for so long for your next win here in the cage. However you did it, I think that the physical power was the thing that actually pushed the lever.
Tak, zgadza się. Warunki fizyczne miały tutaj ogromną rolę. Co prawda mój przeciwnik był bardzo wysoki, uniemożliwiał mi trochę więcej ataków. Chciałem więcej obaleń, ale zobaczyłem, że ta stójka też fajnie wygląda. To moja przewaga fizyczna. Mocne uderzenia robiły robotę, więc postanowiłem walczyć w stójce. Chciałem przede wszystkim tym wygrać, przede wszystkim wygrać w obojętnie w jakim stylu.
Yes, indeed. The physical power was something that actually helped me a lot. I aimed for more takedowns. However, the striking did the job as well. So, yeah, I'm glad I just really, really wanted to win.
Jesteś w tej chwili jednym z weteranów Federacji KSW. To było 11. starcie dla organizacji KSW. W tej chwili ten bilans jest pozytywny, 6-5, także pewnie bawimy się dalej.
So you're kind of be a veteran here in KSW, 11 bouts so far, so we can see another win. So probably it's going to be a long journey. And what's going on? The journey keeps on going.
Tak, zgadza się. Przygoda trwa dalej. Trochę chwilkę odpocznę i będę czekał na kolejne propozycje. Chciałbym podziękować trenerom, narożnikowi, wszystkim kibicom oraz sparring partnerów. Dziękuję bardzo oraz sponsorom.
Yeah, a gasp of air to rest a little, and then I'm back on track. I really want to thank to all my corner, my coaches who helped me to do the way. I'm glad.
Dzisiaj zwycięski Krystian Kaszubowski. Dziękuję, duże gratulacje.
Dominiku, gratuluju k dnešní vítězství, k dnešnímu. Liberec, byla tohle válka nebo ne? Neskutečný tři kola, neskutečný kardio, neskutečná válka, jak se cítíš?
Nádhera, přesně takovýhle zápas jsem pro vás tady chtěl. Takovouhle pecku s tímhle s tím magorem.
Dominik said that's exactly what he wanted, such a fight, such a war. Ještě mi řekni, jak probíhala příprava, bylo to všechno podle toho, jak jsi to představoval, dneska jsi to takhle proměnil vítězně, bylo to tak?
Hele, ani jsem nemusel jít někam na kemp. Měli jsme u Petra Knížete peckovou sestavu. Mach, Martínek, Miloš Petrášek, prostě David Kozma. Byli tam všichni, jak od země, z wrestlingu, tak z postoje. A za mě absolutně velká spokojenost. Samozřejmě nebylo to top, udělal jsem tam zase milion blbostí, ale to k tomu patří. Ale díky všem za přípravu, díky svému manažerovi, Bráškovi, Martinkovi v přípravě, protože sekat se s těžkou váhou asi, že to je. A Petrovi a Machovi. Pecka.
Dominik said they didn't need to go to a camp, that he trained at Monster Gym with the best team ever. He did a lot of things wrong, but I think he brought the win.
Sorry, že vás tady zdržu od posledního fightu nebo předposledního, kecám, ale chtěl bych hrozně moc poděkovat svojí rodině a předevčírem mi dali dědu do kómatu, tak doufám, že bude v pohodě. Tehle zápas je pro něj, aby se za chvilku probudil a mohli jsme si zase podat ruku. Takže nebylo to jednoduchý a chci pozdravit svoji lásku. Děkuju, že při mě stojíš. A nemyslím teď svýho manažera, ale svoji přítelkyni. Díky moc vám všem a hlavně díky armádě České republiky. Bylo mi ctí jít <laughs> po stopách naší vlajky. Děkuju pánům generálům, že se na mě přijeli podívat. Moc si to ocením.
Dominik would like to dedicate this fight to his grandpa that went to a coma, so we wish for a speed recovery. He would like to thank his team, the army, and thank you for serving this country and everybody that does so or served in the history. Thank you so much. Dámy a pánové, Dominik Humburger!
Tutaj jeszcze podziękowanie za walkę dwóch wojowników, no bo wiadomo, że żeby coś się działo, to do tanga trzeba dwojga. Borys Dzikowski jest z nami, dobry wieczór. Gratulacje za walkę, za ambicje, determinację. Świetne widowisko. Natomiast myślę, że czego zabrakło, to jednak ta siła fizyczna w drugiej fazie walki, ona po prostu zabrała ci dużo dynamitu. Już nie było szans, żeby te ciosy były tak niewidoczne, tak szybkie, tak dynamiczne.
It takes two for such great show, but somehow something was missing later in the later part of the fight. You were lacking some dynamics, so tell us more.
Dobry wieczór, Liberec. Cóż, nie tak miało być. Mama Wercia, kocham was. I co chciałem powiedzieć? Ja za chwilę z tej klatki wychodzę, ale chciałbym zwrócić uwagę, że zwierzęta w schronisku, które reprezentuję, to jest schronisko we Wrocławiu przy ulicy Ślazowej. Zwierzaczki siedzą po kilka lat w klatce i chciałbym, żeby jeżeli trafiali do klatki, to tylko na 15 minut, tak jak ja. Dzisiaj mi się nie udało. Chuj z tym, no, taki jest sport. Trudno, wrócę do chaty, przemyślę, może zajmę się pierdoleniem na YouTubie i tyle, a nie walkami.
Well, that's just fight. Mom, Verka, I love you so much. However, I'm just escaping this cage, but there the existence that I have to spend some more time, for instance, the animals in the shelter that I'm engaging really much in helping them. So I was here only for 15 minutes. However, those animals spend there the lifetime sometimes. So let's make another way to happen. This shelter that I'm helping in Wrocław, it's located actually. We need some more help. So think about it. Think about the other beings that are there that need some help. And fight's not the end of the world. Maybe I will switch to YouTube, whatever.
Na YouTube myślę, że masz, Borys, zawsze czas i zdążysz. Natomiast myślę, że tak, był plan na tą walkę. Wyglądało to w wielu aspektach naprawdę bardzo dobrze. Gdybyś miał wskazać na jeden element, który był największą trudnością, jeśli chodzi o to, co pokazał Dominik.
This fact has a very good overview, very good look. If you were to pick just one thing that you think just made the difference, was spectacular in somehow.
Dobrze, że Paulina przetłumaczyła na angielski, bo nie zrozumiałem, panie Mateuszu. Ale co chciałem powiedzieć? Dziękuję wam wszystkim, którzy przyjechaliście mnie dopingować. Słyszałem was, dodawało mi to otuchy. I jeszcze jedno, przygotowałem sobie bajerkę do pana Wojsława, że po tej walce mogę negocjować. No i teraz nie wiem, jak te negocjacje będą wyglądały. Przemyślimy, nigdy nie byłem w biurze. Mam nadzieję, panie Wojsławie, że pan zaprosi na kawkę i coś razem wymyślimy. Dziękuję.
Dziękuję.
So two messages. First of all, thanks to all the public that has been supporting me. It means volumes for me. And the second one, I've been preparing for some super small talk to Wojsław in order to negotiate my signing. Now I lost, so I don't know what's gonna happen. A cup of tea with Wojsław, I don't know. We're gonna see.
Dobra, i jeszcze jedno dla mojego klubu. Tyson! Aaaa!
Wiesz co, ja tylko ci jeszcze, Borys, powiem na koniec tak. Walkę dzisiaj może przegrałeś na kartach, ale wygrałeś. Wygrałeś serca kibiców, bo to był dobry show. Dziękuję bardzo.
A ze mną zwycięski, zadowolony Damian Piwowarczyk. Przed walką zapowiadałeś spokój, analizę, cierpliwość i to wszystko się potwierdziło, mimo że tutaj Bartek wyszedł naprawdę nastawiony bardzo agresywnie, ekspansywnie ze swoim planem. Natomiast no, widać było, jak mocny jest ten stopujący lewy prosty, ile tutaj jest po prostu mocy w tych pięściach.
You've been predicting calmness, relax, and patience, so that's what you performed. However, he went on very explosive. He just arrived to the game, but this left jab, this is another world.
Muszę wierzyć w moc moich pięści. Już w ostatniej walce troszeczkę zwątpiłem i przez to gdzieś tam nie najlepiej się to ułożyło. Bardzo mocno biję. Cieszę się, że trafiłem pod skrzydła Unika, bo to dzięki tym panom naprawdę moje umiejętności wzrastają i wiem, że jestem w stanie strącić każdego giganta.
I have to believe in my own punches. Last time I just doubted myself, which was a big, big mistake. I know that I can hit hard. I know that I can turn the lights off, thanks to my corner, to my coaches, who can just make it all come true.
Ja myślę, że tak. Po pierwsze ten progres w umiejętnościach, powrót do wiary we własne pięści. Natomiast też warto chyba zwrócić uwagę, że to wszystko, co się wydarzyło w ostatnim czasie w twoim życiu sportowym, zostało doskonale przepracowane w kwestii mentalnej, bo po prostu te walki, nawet jeśli były przegrane z mistrzem Haratykiem, z Marcinem Wójcikiem, to były lekcje. To był taki materiał poglądowy, z którego wyciągnąłeś wnioski, a nie, że to cię przystopowało na dłuższy czas.
The progress is visible. It is there. We can see the mental work that you've been put on really, really strongly. All those fights with Haratyk, with Wójcik, those ones were lessons, and you made up really good.
Całe życie muszę sobie radzić z jakimś gównem, z moimi własnymi demonami w głowie i czuję, że naprawdę trafiłem teraz w dobre miejsce, czuję progres. Mam, wiesz, kochającą rodzinę, kochającą dziewczynę, więc czego mi potrzeba więcej tak naprawdę?
I have to overcome all kind of bullshit in my life through all my life, but now I have the people that I love, my family who's supporting me. What can I miss? What can I just, I lack nothing, so I believe in it.
Damian, ja myślę tak. Dzisiaj piękny występ, duże gratulacje. Masz warunki, masz świetny team, góry możesz chłopaku przenosić.
Czy mogę jeszcze jedno? Woju, mam propozycję. Wygrany z naszej walki, Woju, wygrany z naszej walki kontra wygrany Różański Leśko. Słyszałem, że w czerwcu ma być Ergo Arena. Chciałbym w końcu zawalczyć gdzieś w swojej lokalizacji. Ludzie mnie o to pytają. Cały czas walczę na wyjeździe daleko, biorę wszystko. Pójdź mi na rękę teraz.
Woju się tylko uśmiechnął, a przede wszystkim zobacz, jak to się dzieje. Oni ukrywają te miejsca i terminy, a potem wychodzi zawodnik do klatki i wszystko staje się jasne.
Okay, one more to Wojsław. Listen up. I think that the me versus the winner of Różański versus Leśko would be a good matchup. I heard that it's somewhere in the north. I heard some gossips. I am always distant from home. That would be good to fight somewhere that is close to me.
Panie i panowie, Damian Piwowarczyk.
Dámy a pánové, chci vás slyšet. Leo! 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 Leo, gratulace obrovská, neskutečný zápas, soupeře si vesměs namazal na chleba, překvapil tě vůbec něčím?
Překvapil, právě, že jako mě v postoji trefil, ale hele, my jsme měli gameplan jasný. Padre říkal, kluci říkali, hele, nenaskakuj ty kolena, já říkám, kámo, ne. Prostě já chci jenom riskovat a já si ten zápas chci užít. Nechci být prostě ve stresu, že vůbec zápasím, vůbec jsem to ani necítil, že bych zápasil. A chci vám všem strašně moc poděkovat. Jste skvělí diváci, miluju vás. Děkuju vám. Samozřejmě děkuju i svýmu týmu, ale komu musím poděkovat, je samozřejmě Harry. Harry je skvělej, je to sympatický borec. Pamatuju, když jsme měli vlastně mediální tiskovku, tak s ním i s Borisem jsme si tam fakt sedli a je to skvělý kluk. Takže děkuju, všem vám ještě jednou děkuju a vypadá to, že v pérový váze je New Dog.
Leo would like to thank his team, his opponent. He said that the game plan was to risk it all and enjoy this fight. Je ještě něco, co tě teď čeká, nějaký zápas, jestli už máš něco domluveného, nebo teď budeš jenom odpočívat?
Hele, teď budu odpočívat, Marpo, mám svoji práci a je to těžký sedět vlastně de facto na třech židlích a dělat všechno na 100%, takže mám nějaký resty doma, samozřejmě podcast YouTube, tam jsem to teď taky trošku zanedbával, takže na tom taky musím zapracovat. A vrátím se do gymu, budu makat, baví mě to, miluju vás a kurva, jste skvělí, miluju vás a děkuju. Děkuju.
Leo said he's going straight back to the gym. He needs to do his podcast, his YouTube channel to work on that. He loves the fans. He wants to thank everybody for coming out tonight. Dámy a pánové, Leo Brichta!
A z nami jest Łukasz Charzewski, może w tę stronę, jak cię mogę prosić, tutaj, chodź, chodź, stań tutaj po prawej stronie do kamery. No, poszło chyba zupełnie nie tak, jak zakładałeś, natomiast obiektywnie, w sporcie też trzeba respektować zawsze oponenta i wydaje mi się, że dzisiaj po prostu rywal był duży, był silny, był energetyczny, wiedział, co chce zrobić i to mu się udało.
Witam. Ta walka mogła pójść w dwie strony. Albo ja bym go umęczył, albo po prostu on mnie znokautował. Dzisiaj Leo, wygrał Leo, ale chcę rewanżu, mówię oficjalnie, chciałbym, żeby Leo dał mi rewanż.
This fight could go both ways. I could tire him up or he could knock me out. It happened to be the second way, but I really would love to have the rematch. I hope Leo give me that.
No, sądzę, że Leo ma swój plan. Zobaczymy, czy to się może wydarzyć od razu, czy za jakiś czas po wygraniu kilku walk. Widziałem takie niedowierzanie w pierwszej chwili twoje, związane z przerwaniem, natomiast chyba te powtórki też cię przekonały, że absolutnie były podstawy do tego, żeby tę walkę zatrzymać.
I've spotted some disbelief in your eyes when it comes to stoppage, but now you see how it was on the record, so I guess you're sure now.
Nie no, oficjalnie mówię, że ja nie wiem, gdzie jestem, tak naprawdę nie wiem, co się kręci, czuję się, jakbym był na jakimś haju, chociaż nigdy nie byłem, ale taki jest sport, albo ja bym umęczył Brichtę, albo on by mnie po prostu skończył, dzisiaj on mnie skończył, ale chciałbym rewanż.
To be fair, I'm not really aware of what's going on, where am I, to be honest, so I'm still really, really dizzy right now. But either way, I would love to have the rematch because it could go both ways. Either I could tie him up or he could knock me out.
Harry, wiem, że to jest ciężki wieczór, ale głowa do góry, bo to jest aż sport i tylko sport.
Słuchaj, ja się tym aż tak nie przejmuję, no tak to jest w tym sporcie, no ale na razie naprawdę nie wiem, co się dzieje. Mi się wydaje, że w głowie, że wygrałem.
I jesteśmy w Libercu. Jesteśmy w Libercu. Harry Charzewski, dziękuję bardzo.